Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku Skorpiona na miesiąc luty. Drogie Skorpiony, zapraszam do przeczytania opisu, tam są wszystkie informacje, które powinniście wiedzieć na mój temat. Projekt kropka nemoon to jest mój Instagram, zapraszam. Eee, możecie jeszcze przez kilka dni zamawiać rozkłady dwunastu domów na nowy rok u mnie prywatnie, ale już kończę te rozkłady. No i właśnie, na kanale znajdziecie i czytania na nowy rok, i czytania dwunastu rozkładów dla Waszego znaku, zatem zapraszam. Dobra, a tymczasem zobaczmy, co dla osób spod znaku Skorpiona miesiąc luty. Co my tu mamy? Czekajcie, bo tu mam jakiegoś paprocha i nie mogę go wyciągnąć i strasznie mnie wkurza. No nie wyciągnę. No. O, jest, dobra, udało się. <laughs> Skorpiony. Luty. Kapłanka, trójka denarów, cztery buławy. Uwaga, jakaś kobieta w ukryciu mi się pojawia, wokół rodziny się kręci być może. Dobra, główna sprawa dla Skorpiona w miesiącu lutym. Wieża. To jest Wasza karta, jakby nie było. Marsowa energia Skorpiona. Ale powiem Wam, że dawno nie miałam czytania, gdzie główna sprawa to wieża. Coś dużego. Co jest wyzwaniem? Śmierć. Moi drodzy, kiedy pojawia mi się wieża i śmierć, to ja muszę o tym wspomnieć, że dla niektórych, uwaga, bo to może być jakiś poważny wypadek, tak? Także tutaj musicie zachować ostrożność w tym miesiącu. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Siła. Same wielkie arkana. Uhlala. Czego będzie mniej lub co było w przeszłości? Może tak. Paź mieczy. Co nadchodzi do Skorpiona? Pięć kielichów. Ale kurczę, trudne czytanie. Jeżeli macie się dobrze, to już wyłączcie. To już wyłączcie, bo ja już wiem, że czytanie nie będzie łatwe, nie będzie przyjemne, więc tylko do osób, z którymi rezonuję. Skorpion, wasze dążenia, co wy macie w głowie? Sześć mieczy. A Skorpion, Skorpion już chce w pierony po prostu się odsunąć od tej <laughs> sytuacji. Wasze nastawienie? dziesięć buław. Przeciążeni jesteście. Wiecie co, tu są duże problemy zdrowotne u niektórych, tak mi się wydaje. Ale to już, to tak jakbyście już znali yy, diagnozę. Już znali yy, wyniki badań, bo to się już zadziało. Czyli mówię do osób, z którymi to rezonuje. Co w otoczeniu? dziesięć mieczy.
W tej talii są dwie dziesiątki mieczy. Jedna to jest everything is fine, czyli udajemy, że wiemy, że coś się sypia, ale udajemy, że nie widzimy, że wcale nie jest źle, dobra mina do złej gry. Sami przed sobą nie chcemy przyznać. Wy macie właśnie tę dziesiątkę. A czego nie dostrzega Skorpion, a ma co, co ma wiedzieć o tej sytuacji? Siedem mieczy, zdrady w tle. Kłamstwa, ale też słuchajcie, jeżeli spadła na Was jakaś paskudna diagnoza zdrowotna, yy, no diagnoza choroby, tak? To siódemka mieczy mówi, skonsultuj się jeszcze raz, bo coś jest przeinaczone tutaj, coś jest błędnie określone. Rezultat? Rydwan. Dobra, jeśli chodzi o znaki, no to zaznaczył nam się Skorpion, zaznaczył nam się lew, zaznaczył nam się Skorpion, zaznaczył nam się rak. Są też bliźnięta w przeszłości, ale tu jest poważna sprawa. Ale jest gwiazda w tle, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I teraz tak, moi drodzy, pamiętajcie, że wieża to yy, szesnaście, a gwiazda to siedemnaście w tarocie. Czyli co? Najpierw musi coś runąć, żebyśmy odnaleźli prawdę i prawda nas wyzwoli, dosłownie. Czy Was prawda wyzwala? W tym miesiącu czujecie się bardzo przeciążeni prawdą. Bardzo dużo smutku jest wokół tego. Ale słuchajcie, wieża zabiera to, co musi runąć. Z wieżą tak jest. Tu już nie ma przebacz. To musi runąć i chociaż nam się na początku wydaje, że katastrofa, no to niestety, no ta prawda musiała wyjść na jaw, bo coś było budowane na kłamstwie, no to jest zazwyczaj prawda, która boli, nie? Z wieżą nie jest przyjemnie, z dziesiątką mieczy nie jest przyjemnie. Karta śmierci pokazuje, że musicie się dostosować do nowej rzeczywistości, która nie musi być łatwa, więc dlatego też mówię o trudnych diagnozach na przykład tutaj, tak? Bo jest siła u podstawy, to może, może chodzi o zdrowie z tą dziesiątką buław, ale Skorpion musi zrobić nowy plan na życie z tą informacją, którą ma, bo coś Wam pada. Paź mieczy w przyszłości, więc Wy już chyba wiecie, o co chodzi. Jest pustelnik, yy, panna zodiakalna, bliźnięta tutaj, ale słuchajcie, sprawa stała długo w miejscu, albo tutaj długo nad tą sprawą pracowaliście, przyszły jakieś informacje i jest wieża, pyk. Wszystko, w co wierzyliśmy, rozwala się, tak? Wieża jest taką kartą tak naprawdę pokazania, w którym miejscu coś było budowane na kłamstwie. Wieża obnaża kłamstwa, więc my tak naprawdę jesteśmy smutni i zawiedzeni, bo nasze przypuszczenia takie, no wiecie, takie może pobożne życzenia się nie spełniają, nie? Może tak. Co ta wieża? O co tu chodzi? Król kielichów, wasza karta. Skorpion. Dotyczy to najprawdopodobniej bezpośrednio waszej osoby, waszej sytuacji życiowej. Być może dotyczy to jakiegoś mężczyzny w waszym otoczeniu yy, lub waszego partnera. Przyczyną jest siła. To było poczucie, że my przepracujemy, że damy radę, przeforsujemy. Głupiec. Yy, nie chcę powiedzieć, że to było naiwne, Ale dużo zaufania było, że damy radę, że damy radę, że przyjdą dobre wiadomości. Wiadomości nie przychodzą dobre, powiem to wprost, tak? Czyli jeżeli na przykład, no i tak jak mówię, to jest do osób, z którymi to rezonuje. Jeżeli ktoś, no nie wiem, czekał na te wyniki badań, one nie przyjdą dobre, nie? Tylko że, uwaga, bo tu są jeszcze jakieś błędne, coś z siódemką mieczy, jeszcze coś jest błędnie powielone, jakaś plotka może, zobaczymy. Na wezwaniu śmierć. Śmierć, o ile wieża przynosi nam drastyczną zmianę, że my nagle nam po prostu grunt spod nóg się usuwa i my musimy oprzytomnić i szybko zareagować, tak śmierć po prostu pokazuje, że teraz zmieni się całe Twoje życie i to będzie proces dostosowywania się do sytuacji, w której się znalazłeś i to jest Twoim wyzwaniem. No jest szóstka kielichów, więc najprawdopodobniej dotoczy te relacje, ale karty pokazują rzeczywiście, że niektórzy mogą się obudzić i powiedzieć, już nigdy nic nie będzie takie samo. Naprawdę mocne jest to tak czytanie. E, sprawy z przeszłości zaczynają się wyjaśniać, niekoniecznie na Waszą korzyść. No, w Waszym odczuciu, bo ta gwiazda w tle daje nadzieję, że tak, że to musi się wydarzyć. To, co się dzieje, musi się wydarzyć, żebyście mogli wyjść na prostą. Nie mam wątpliwości, ale no jest boleśnie, nie? Wasze nastawienie dziesiątka była bardzo przeciążeni jesteście fizycznie, mentalnie, dużo odpowiedzialności na Was jest sąd, znowu Wasza karta. Tutaj rzeczywiście sprawy sądowe też mogą być urzędowe, ale mam wrażenie, że już macie dość tej sytuacji i słuchajcie, czasem tak jest, że my już chcemy, żeby się skończyło, nieważne jak, czy źle, czy dobrze, tylko żeby się skończyło, bo my już nie dajemy rady tego nosić na sobie, tak? I to na przykład dotyczy bardzo trudnych tematów. Ja pamiętam taką sytuację w rodzinie, gdzie jedna z osób bardzo poważnie chorowała i ja byłam wtedy jeszcze dzieckiem, nastolatką właściwie i to było w domu i jedna część mnie bardzo chciała tej nadziei, że, że ta osoba wyzdrowieje, ale już byłam tak przeciążona tą sytuacją, że sobie mówiłam, niech to się już skończy, nieważne jak. Rozumiecie? Czyli czy ta osoba umrze, czy przeżyje, żeby to już był koniec, bo już nie dam rady. I trochę tak jest tutaj w tym czytaniu, no, że już możecie być bardzo przeciążeni sytuacją. Ale sąd znowu przynosi nadzieję, bo to już jest ten, naj, ten najtrudniejszy moment, ta kumulacja i my już będziemy się wydostawać na prostą. No i co nadchodzi piątka kielichów, czyli tu będzie jakiś smutek związany z tym, jest jakaś strata, poczucie zawodu, żalu w związku z tym, jak ta przeszłość się poukładała. No jest dziesięć buław. No jesteście przeciążeni też emocjami trudnymi w tej sytuacji, nie mam wątpliwości. Tak jak mówię, to jest czytanie do osób, które, z którymi to rezonuje. To nie jest tak, że cały Skorpion będzie miał taką sytuację. Nie, to czytanie jest tak specyficzne, że najwyraźniej kogoś mam pocieszyć po prostu. Że ktoś już jest w tej sytuacji. W waszej głowie szóstka mieczy to też jest taka karta, która mówi, że ja już bym chciał zostawić to za sobą, że już mam dość, że ja już chcę odejść, że ja już chcę spokoju po prostu i że wiemy, z szóstką mieczy my wiemy, że trzeba coś zostawić za sobą. I trójka była, wy macie świadomość. Ale wiecie, co jest też fajne tutaj, że wy wiecie, że czeka was jakaś przyszłość.
To jest takie, ja już muszę to odpuścić, ja już wiem. Wy w głowie wiecie, że już tutaj rypło się, nie ma czego szukać, trzeba się pożegnać, pojednać z przeszłością i spojrzeć przed siebie. Także bardzo piękne macie nastawienie, bardzo piękne, bo chociaż jesteście tak przygnieceni przez ten los, to Wy jednak myślicie o przyszłości, że będzie lepiej, że to już jest ten moment kulminacji, odpuszczamy i idziemy. W otoczeniu jest dziesiątka mieczy. Mm, everything is fine. dziesięć mieczy. Bardzo, bardzo e, są konsekwentne tutaj karty. No rzeczywiście kończy się jakiś bardzo trudny rozdział i nie kończy się dobrze. Z dziesiątką mieczy jedyne co, gorzej już nie będzie. Za tym idzie ulga, słuchajcie, trochę. I to jest dokładnie to, co ja czułam, kiedy ta osoba zmarła. Że z jednej strony wielka depresja i smutek, a z drugiej strony dzięki Bogu, że mamy to już za sobą. Rozumiecie? Czyli taka ulga w cierpieniu trochę. No to strasznie brzmi, ale no tak po prostu jest. My jesteśmy tylko ludźmi i, i no ile można, prawda, na sobie nosić cierpień. No ale uwaga, bo mam, zaczynam mieć dobre wiadomości, ruszycie z końcem miesiąca. Natomiast siódemka mieczy pokazuje, że tutaj jakieś wiadomości są niesprawdzone. Może to była zdrada. O co tu chodzi? Siódemka mieczy pokazuje, że coś jest niejasne, coś jest ukryte. Jest dwójka buław. Przed Wami jest jakby ukryta inna droga, ale karty pokazują, że no nie wiem, na przykład jeżeli ktoś dostaje tę trudną diagnozę, idźcie do lekarza innego. Rydwan też spróbujcie zadziałać z drugiej strony, bo mnie się pokazuje, że jest inne rozwiązanie w tej sytuacji. Tak, że, że jest jakaś możliwa droga, której jeszcze nie widzicie. Jeżeli nie chodzi o to, że tę sytuację jeszcze jakoś inaczej można rozwiązać, to jest droga, której teraz nie dostrzegacie, ale ona nadchodzi. Także tutaj jakby, i to jest ta gwiazda, która niesie nadzieję. I w rezultacie jest rydwan, czyli jakby z końcem miesiąca już będzie ulga, sprawy y, ruszą z miejsca, wszystko zacznie wracać do normy. Z rydwanem ruszacie przed siebie i jest szóstka buław. Słuchajcie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Yy, bo chociaż będzie takie poczucie żalu, kurczę, no, żalu i smutku, że coś się tutaj kończy i, i naprawdę kończy się paskudnie, ale kończy się też trudny rozdział tym samym, to Wy w końcu z ulgą ruszacie przed siebie. Bo tu jest szóstka buław, rydwan, czyli my mamy plan, my wiemy, co robić dalej. Nieważne, jak ciężko by było, nie, nieważne, jak ciężko było. Yy, Teraz już zrzucamy z siebie ten balast, zrzucamy z siebie ten ciężar i już będzie tylko lepiej. Tak jak powiedziałam, dziesiątka mieczy to jest apogeum. Gorzej nie będzie, już może być tylko lepiej. Odbijacie się od dna, dosłownie. A, zaraz powyciągam Wam radę. Jeszcze bym chciała zapytać o tę siódemkę mieczy i dwójkę buław. Jaka jest rada wokół tego, czego Skorpion nie dostrzega?
Jaka tu jest rada? Siódemka mieczy, o, coś wypadło i dwójka buław, szóstka denarów. Przyjmij pomoc otoczenia, bo Skorpionie, ty też próbujesz sobie radzić z sytuacją sam, ale to jest za dużo jak na jedną osobę. Ja wiem, że wy jesteście nie do zdarcia. Skorpion jest najsilniejszym znakiem, ale to jest za dużo. I karty pokazują, że tutaj też jakby posiłkuj się i przyjmuj. Proś, a będzie Ci dane. Idź do kogoś innego, kto może Ci coś innego doradzić. Bo karty pokazują, że jeżeli Wy jakby powiecie sobie, dobra, idę do specjalisty, niech ktoś mi pomoże, zasięgnę nowej opinii, to zaraz będzie plan i zaraz jakby bardzo szybko odbijacie się od dna i powiedziałabym, że jest nawet częściowy sukces, idziecie do przodu. Więc nawet jeżeli coś na Was spadnie jak grom z jasnego nieba, to przynosi nadzieję, że będzie już tylko lepiej, więc to jest bardziej, bardzo pocieszające. Także tutaj trzeba się otworzyć na ludzi, nie próbować samemu rozwiązywać tej sytuacji, przyjąć pomoc, wyciągnąć rękę po to, co jest Wam potrzebne w tej danej sytuacji, tak? A ruszycie z miejsca i będzie częściowy sukces. Ludzie będą chcieli Was wspierać w tym, to jest ciekawe. Dobrze, zatem zobaczmy, jaka jest rada dla Skorpiona. Cesarz. Kochani, cesarz to jest ten twardy facet. To jest marsowa energia również, ale baran, czyli energia twórcza, energia budowania. Wy jesteście ta energia, no, burzenia, że tak powiem, rozwalania wszystkiego, co nie działa. Natomiast cesarz mówi, z tego chaosu możesz zaprowadzić porządek. Po pierwsze, tutaj jakiś mężczyzna lub osoba taka konkretna, stabilna może Ci pomóc, a po drugie z cesarzem jakby czas wykazać się odwagą, czas po prostu być silnym. Czas wziąć ten chaos, objąć go i zaprowadzić porządek. To jest ta sytuacja, tak jak powiedziałam, życie zacznie się zmieniać, ale to tym bardziej, to jest ta siła charakteru, musicie się nią wykazać, ale nie tak, że ja wszystko wezmę na siebie i będę się przed tym, pod tym uginać, tylko okej, to ja teraz będę zadaniowy, zadaniowa, mam plan, idę do tego specjalisty, tutaj ktoś mi pomoże, tutaj zasięgnę opinii, czyli mam plan z cesarzem i zaczynam lojalnie go wykonywać. To jest siła charakteru, to jest ważne w tym miesiącu. Jaka jest jeszcze rada dla Skorpiona? Znajdź równowagę między duchowością a praktycznością. Ja bym powiedziała, że między tym, co praktyczne, a tym, co emocjonalne. Bo wy tutaj jakby to cierpienie, które się pojawia, ono ma związek z emocjami, z uczuciami, z takim też przeciążeniem, stresorami. Natomiast praktyczność jest ważna i to jest ten cesarz, czyli trzeba wnieść plan, co ja zrobię z tą sytuacją. Moja rzeczywistość wygląda inaczej niż wyglądała miesiąc temu. Okej, smutno mi, jest gorzej, coś się zawaliło, nie szkodzi. Ileś czasu sobie daję na to, żeby być smutnym, ale nie obciążam się negatywnymi emocjami. Tu jest, ta sytuacja z reguły już jest negatywna, więc po co się jeszcze obciążać? Nie utrudniajcie sobie tej sytuacji. Co zrobię? Zrobię praktyczny plan, jak ruszyć z miejsca. I to jest ten sukces. Co jeszcze? Nadchodzi nowy początek. No i to jest ta nadzieja, to jest ta gwiazda. Słuchajcie, tak jak powiedziałam, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Odbijacie się od dna. Teraz już będzie tylko lepiej, a ja trzymam za Was kciuki. Pozdrawiam.